Zapraszam Was teraz na wielkanocne zadanie matematyczne z treścią. Słuchajcie uważnie. Ola włożyła do koszyka wielkanocnego 3 czekoladowe jajeczka. 3 czekoladowe jajeczka. Zosia dołożyła jeszcze 4. Dokładamy, czyli dodajemy jeszcze 4 czekoladowe jajka. Dokładamy jeszcze 4. Ile razem jest czekoladowych jajek w koszyku? Policzcie. Być może niektórzy z Was nie muszą już liczyć konkretów, potrafią już rachować w pamięci. Więc ile razem jest jajek czekoladowych? Razem jest ich 7. Super. Przejdziemy teraz do kolejnego zadania. Kasia włożyła do koszyka 2 czekoladowe jajeczka. Zosia dołożyła jeszcze 3. Więc dokładamy jeszcze 3. Dodajemy. Przyszedł Stasiu i też włożył jeszcze 2 czekoladowe jajeczka. Dokładamy jeszcze 2. Ile razem jest w koszyku teraz tych czekoladowych jajek? Pomyślcie, policzcie. Razem jest ich 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Razem jest ich 7. I przejdziemy jeszcze do kolejnego zadania. Mama włożyła do koszyka 3 czekoladowe jajka.
Tata włożył również 3 czekoladowe jajka. Czyli 3 dodać 3. Ich syn dorzucił jedno czekoladowe jajko. Więc dodajemy jeszcze jedno jajko czekoladowe. I ile mamy razem jajek w koszyku? Super! Razem mamy 7 jajek czekoladowych. I przejdziemy teraz do ostatniego wielkanocnego zadania z treścią. Na pewno świetnie sobie poradziliście z tymi zadaniami. I ostatnie zadanie. W koszyku było 8 jajek czekoladowych. 8 jajek czekoladowych. Policzcie, czy jest 8 jajek czekoladowych. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Nasza liczba 8. Przyszedł Krzyś, który bardzo zgłodniał i zjadł jedno jajko czekoladowe. Czyli zabieramy jedno jajko czekoladowe, odejmujemy jedno jajko czekoladowe. Ile teraz w koszyku znajduje się jajek czekoladowych? Policzcie, pomyślcie. Brawo. 7 jajek czekoladowych. I to było nasze ostatnie zadanie.